W tym filmie płacę swojej dziewczynie za wykonanie łatwych zadań w Minecraft. Przed nią są cztery przeróżne poziomy, od parkura do PvP. Chciałbym zaprosić was na kanał Martyny, który jest w opisie, bo się stara i fajnie by było, jakbyście napisali jej jakiś miły komentarz. A jeśli film ci się spodoba, zachęcam do zostawienia oczywiście łapki w górę i subskrypcji. Z góry dzięki. Dobra Mara, tak jak było powiedziane, mam dla ciebie kilka konkurencji i na tych konkurencjach możesz dzisiaj bardzo dobrze w sumie zarobić. Jak widzisz, przed tobą jest lawa i parkour z diamentowych bloków. Te 20 oznacza to, że jak uda ci się to przejść, wygrywasz 20 zł. Wszystko zrozumiałe?
Zrozumiałe.
Masz jedną próbę, musisz się skupić i jeśli po prostu zginiesz, no lecimy na dalszą konkurencję, więc życzę ci powodzenia. Jest to poziom po prostu dla przedszkolaka, więc jak nie dasz rady, <laughs> to będę w szoku. Nie śpiesz się, leć powoli i przed siebie. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Pełne skupienie widzimy na twojej kamerce wraz z widzami. Wszyscy ci na pewno tutaj mocno kibicujemy. Dobra, super, super. Idzie po prostu tempo kosmiczne. Jesteśmy już prawie na finiszu. Jest to ostatnie, no, trzy bloki chyba ci dzielą tego, aby właśnie tutaj wygrać pierwsze 20 zł. Dobra, jest super. O kurde, no i sam finish, sam finish. To są dwie kratki, nie, trzy, dwie kratki, tego się nie da popsuć. <laughs>
O! Mamy to!
No, 20 zł ląduje na twoje konto, więc w sumie gratulacje. Cieszysz się? Co sobie kupisz za te 20 zł?
Nie wiem, chyba pączka ekipy.
<laughs> Dobra, kolejna konkurencja, Mara. Zobacz to, wychyl się i zobacz, co widzisz.
Creepera.
Dobra, zaraz <laughs> go nie będzie. Mamy tutaj taką arenę. Każdy poziom jest podpisany. Tutaj jest piątka, tutaj dycha, a na samym dole dwudziestka. Zależnie na jaki poziom skoczysz i zrobisz water skilla, wygrywasz daną kwotę. Jeśli możesz skakać ogromną ilość, w ile w sumie chcesz, możesz skakać 10 razy 20, 30, tylko jak zginiesz chociaż raz, twoje konto się zeruje, rozumiesz?
Rozumiem.
Dobra, rzucam ci wiaderko. Jaki pierwszy poziom wybierasz w skoku?
No dobra, to na start pójdziemy na piątkę.
Dobra.
Mogę skakać?
Możesz skakać. To się kameruje. 5 zł może lądować na twoje konto. Będziesz miał już wtedy 25. Poszło?
Jest!
Kurde, nie spodziewałem się <laughs> szczerze, że ci się uda. Nie, dobra, ty nie możesz tak dzisiaj ciągle wygrywać, bo ja zbankrutuję, a przed nami jeszcze chyba są 3 poziomy, jak dobrze pamiętam, więc co teraz? Znowu piątka, dyszka, czy rezygnujemy?
Jeszcze raz piątka.
Dobra, jeszcze raz piątka. Trzymamy kciuki. <laughs> Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam żadnych <laughs> pytań. 30 zł na twoim koncie aktualnie.
Sztuka, jeszcze raz piątkę.
Jeszcze raz piątka? No dobra, nie. Boję się, że to będzie twój taki sposób. I mamy to.
Nie no!
Dobrze, na szczęście ja się cieszę, że ci się nie udało. Ja się cieszę, że ci się nie udało.
Nie no, miała być piątka i na dwudziestkę miałam skakać już, no.
20 zł na twoim koncie. W sumie mam takie propozycje dla ciebie, że teraz ty możesz wybrać, jaki poziom chcesz. Wolisz zagadki czy PvP?
Teraz chcę.
Zagadki? Dobra, dobra, rozejrzyj się dokładnie. Nie patrz na razie na tabliczkę, nie patrz na tabliczkę.
A, przepraszam najmocniej.
Dobra, jesteśmy w pokoju, gdzie jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć pytań. Za każde pytanie dostajesz 5 zł, więc jak przejdziesz cały ten poziom, będziesz miał już 45 w sumie z całość. Ale jeśli umrzesz, no to wiadomo, nic nie zyskujesz, prawda? Rozumiesz?
No.
Poziom polega na tym, że na tabliczce są zadane pytania. Odpowiedź prosta, tak albo nie. Tak, no to oczywiście wełna zielona, nie czerwona. Rozumiesz?
Rozumiem.
Dobra, więc ja ci zadam to pytanie, może tak będzie najłatwiej. Czy można w Minecrafcie zabić smoka kilka razy? Na jednym, na przykład na jednym świecie. Czy da się zabić smoka kilka razy?
Nie.
Czy jesteś pewna?
Tak.
Na pewno jesteś pewna. Zastanów się, naprawdę, Martyna. Zastanów się.
Czy coś sugerujesz?
Nie wiem, no zastanów się, czy można zabić smoka kilka razy na jednym świecie. Jeszcze raz, bo nie było cię słychać.
No nie można.
Jesteś pewna?
Jestem pewna.
No, ale czy na pewno?
No na pewno, no.
No Martyna, zastanów się, czy na pewno można tylko...
Na pewno nie można, to decyzja moja.
Nie no, zmień tą decyzję, Martyna, bo będzie za długo, naprawdę. Martyna, powtarzam pytanie. Czy można zabić smoka kilka razy na jednym świecie?
Tak można.
Dobrze, więc wybierz kolor wełny. Nie, nie, masz przejść... Nie, nie, nic, nie, nic, masz przejść w obraz, wejdź w obraz.
Aha! Aha! Przepraszam.
Dobrze, dobrze, udało się. Tak, można zabić smoka kilka razy. Zobacz przecież, jeśli byś wybrała, że nie można, zobacz, Martyna, co by cię czekało. Zaczekałaby cię lawa. Więc bardzo dobry wybór. Dobrze, że postanowiłaś poprawną odpowiedź wybrać. Jak, dlaczego? Dlaczego w ogóle pomyślałaś od razu na tym, że można zabić smoka kilka razy?
Pomyślałam.
Dobra. Kolejne pytania. Czy można włożyć rybkę do wiaderka w Minecrafcie? Jeszcze raz, bo nie było cię słychać.
Można włożyć rybkę do wiaderka.
Ostatecznie, na pewno.
Ostatecznie na pewno.
Dobrze. Więc wybierz znowu swoją odpowiedź, no. No wchodź.
Żyjemy? Żyjemy. Udało się. Już 10 zł.
Żyjemy, a tutaj co mamy? To samo? Aha.
No tak, albo giniesz, albo nie, więc już masz 10 zł. Idziemy dalej?
No tak, idziemy, przepraszam, spojrzałam na pytanie.
Dobra, pytanie. Czy skakanie po brodawkach niszczy je?
<laughs> Nie.
Na pewno.
Na pewno.
A skąd to wiesz?
A bo na Dragonie skakałam cały czas po brodawkach.
No dobrze, no to wybierz. Super, 15 zł na twoim koncie. Nie czytaj, nie czytaj. Jak się z tym cieszysz? Masz już 35 w sumie.
Nie wiem, całą Biedronkę chyba wykupię.
No dobrze, dobrze, więc kolejne pytanie. Czy Śnieżka zadaje obrażenia w Minecrafcie? Ale myśli, myśli, obliczenia. <laughs>
No wiem, że jak się strzeli, to się pokazuje poziom HP, no ale chyba zadaje.
Jesteś pewna?
Zadaje. Chyba tak, kiedyś oberwałam na spawnie śnieżką i chyba mi coś zniknęło ten pół HP.
Dobrze, więc wybierz odpowiedź.
Nie! No nie!
No i niestety, dalej 20 zł na twoim koncie. Chcesz spróbować ostatnie pytanie już tak za darmo? Dobra, więc cię tepnę. I ostatnie pytanie. Czy tabliczka może się spalić? Jeśli byś odpowiedziała poprawnie na to pytanie, byś zgarnęła 25 zł.
Czemu się nie może? Przecież jest drewno.
Dobrze, więc wybierz odpowiedź.
A, okej. Dobra już.
Dobra, więc i tak byś nie wygrała po prostu. No ale powiem, i tak dumny jestem z ciebie. Dobra, Martyna, kategoria teraz PvP. Bijemy się do 3. Za każde zabicie mnie zgarniasz, uznajmy, dyszkę.
Okej.
Dobra, jeśli uda ci się mnie zabić, no to dycha na twoje konto. No na razie krucho, 20 zł, więc możesz się tutaj zrehabilitować. Więc jesteś gotowa na pojedynek mistrzów?
A pytanie.
No.
Do 3 gramy, tak?
Tak, więc możesz 30 zł. Jeśli ja cię zabiję, nie tracisz pieniędzy.
Okej, o to mi chodziło.
Dobra, więc 3, 4. O, tu nie ma PvP. Do 3 razy. Mam nadzieję, że uda mi się chociaż raz to wygrać. Co ty taka jesteś agresywna?
<laughs> Martyna, to jest nie taka wersja, ty bij powoli, bo ty jak tak cały czas bijesz mieczem, to nic <laughs> mi nie zadajesz, no ale... No dobra. Martyna, jak się czujesz, że przegrałaś, mając o wiele lepszą zbroję?
Tak. Ja nie gram 11 lat w Minecrafta.
O, hejter, kogo my tu mamy? Dobra, gotowa?
Tak.
Na pewno?
Na pewno.
Dobra, lecimy. O kurde! Nie! Nie! <laughs> Kurde, ile miałaś HP, Martyna? Połowę?
Serce mam idealnie, no.
Kurde, nieciekawie, nieciekawie. A co ty tu robisz? Zobaczymy teraz, kto wygra. Gotowa?
No.
Dobra, lecimy z tym. Kurde, ty za mocno bijesz. Kurde. Ile znowu? Ile miałaś teraz? Znowu pół?
4 serca!
No dobra, no niestety, nie udało mi się, więc reasumując, Martyna, w dzisiejszym odcinku za przejście parkura zarobiłaś 20 zł.
No.
Za zagadki zarobiłaś dosłownie 0.
Nie musisz tego wypominać.
Za water skille też nic nie zarobiłaś, tak?
O tym też nie musiałeś wspominać.
No i ostatnia konkurencja, czyli PvP, to zabiłaś mnie dwa razy, czyli dwa razy po 10 zł dwie dyszki, no i ja cię raz zabiłem, więc dwie dyszki dla ciebie. O tym ci nie mówiłem, ale właśnie tak ustaliłem wcześniej, że za każde moje zabicie ciebie dostaniesz dwie dyszki, więc nie opłacało ci się <laughs> mnie zabijać. Ale podsumowując, 60 zł ląduje na twoje konto.
Elegancko.
Odcinek się spodoba, pamiętajcie widzowie, zostawcie suba, zapraszam jeszcze raz na kanał Martyny, pamiętajcie o łapce w górę.
Łapki w górę.
Elo.